Miłość. No właśnie, jak można ją zdefiniować? Czy jej oznaką są motyle w brzuchu? Tęsknota za partnerem, mimo że ten wyszedł tylko do pracy na kilka godzin. A może to stan podświadomy, którego wytłumaczenia nie ma do dnia dzisiejszego? Zapewne teorii miłości jest wiele i każda tak samo prawdopodobna. Ale czy miłość to też momenty, kiedy dwoje ludzi zapewnia się wzajemnie, że zrobią dla siebie wszystko? Dosłownie wszystko. Witajcie, ja nazywam się Łukasz Tusiński i prowadzę kanał kryminalny. Dziś przedstawię wam historię, która wydarzyła się w dwóch województwach, łódzkim oraz śląskim. Przedstawię wam sylwetkę człowieka, który zaślepiony miłością nie zauważył niebezpieczeństwa, jakie nad nim wisiało. Myślał, że bezwzględne oddanie się uczuciom przyniesie mu szczęście i życie obok ukochanej osoby. Nie pomyślał, że nie tak powinna wyglądać miłość. Zapraszam was na dzisiejszy odcinek. Marek miał dwadzieścia pięć lat. Urodził się w Łodzi, tam też dorastał i zdobywał wykształcenie. Co prawda edukację zakończył na szkole średniej, bo jak twierdził, szkoła to tylko strata czasu, ale dorabiał w firmie ojca. Ten prowadził własną firmę usługową, zatrudniał kilku pracowników i wykonywał zlecenia. Syn czasami wpadł na jakąś fuchę, ale ojciec wiedział, że nie może na niego liczyć. Dlaczego? Bo Marek, zamiast dbać o swoje wykształcenie i zawód, albo chociaż podjąć pracę u ojca, wolał całymi dniami przesiadywać w parku z lokalnymi pijakami. Takie towarzystwo mu odpowiadało. Choć wizualnie od nich odstawał, bo zawsze miał świeże ubranie, był ogolony i ogólnie zadbany, to jednak mentalnie bliżej było mu do ulicznych posiadówek, aniżeli do zorganizowania własnego życia.
Wiele zmieniło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. To właśnie wtedy chłopak poznał starszą od siebie o dziesięć lat Sylwię. Brunetka o krągłych kształtach wpisywała się w jego upodobania. Nie kręciły go szczupłe dziewczyny wyjęte niczym z okładek modowych czasopism, a te, które, jak sam powtarzał, miały czym oddychać i na czym siedzieć. Sylwia właśnie taka była. Dla niego wręcz idealna. Poznali się całkiem przypadkiem i od razu przypadli sobie do gustu. Jej imponowało to, że młodszy chłopak zainteresował się jej osobą. Jemu spodobała się doświadczona kochanka. Przeżył z nią miłosne uniesienia, o jakich do tej pory nawet nie fantazjował. Szybko uzależnił się od swojej, jak twierdził, dziewczyny. Sylwia także ochoczo spotykała się ze swoim nowym kolegą. Poza sprawami łóżkowymi czuła, że może wynieść więcej korzyści z tej znajomości. Kobieta szybko zdała sobie sprawę z tego, że Marek jest w niej zakochany. Zauroczył się i nie krył swoich uczuć. Powtarzał jej wielokrotnie, że jest dla niego całym światem i że zrobi dla niej dosłownie wszystko. Sylwia wiedziała, jak wykorzystać naiwność chłopaka. Była pewna, że nie będzie w stanie od niej odejść i teraz to ona ma nad nim pełną kontrolę. Podczas jednego ze spotkań powiedziała o tym, że ma męża. Dwa lata starszy od niej Tomasz, według Sylwii, nie szanował jej i poniżał. Właśnie podczas tej rozmowy kobieta wyznała, że czuje się strasznie poniżona. W dodatku mąż często ją bije i grozi, że któregoś dnia nie wyjdzie z domu o własnych siłach. Dla zaślepionego kochanka te informacje były niczym wkroczenie obcego człowieka na jego teren. Poczuł się zobowiązany, aby zawalczyć o dobro swojej ukochanej. Sylwia dała do zrozumienia swojemu kochankowi, że już nie może dłużej wytrzymać w domu i obawia się o swoje życie, bo Tomasz bywa nieobliczalny. Podczas kolejnego spotkania para jak zawsze wylądowała w łóżku, a następnie kobieta żaliła się na swój los. Tego dnia była bardziej zamknięta w sobie. Sprawiała wrażenie zamyślonej i nieobecnej. Marek kilkukrotnie dopytywał, o co chodzi, ale Sylwia zbywała go, że to jej sprawa i nie może go do tego mieszać. Manipulowała nim, co przynosiło oczekiwany rezultat.
W końcu Marek usłyszał to, o co pytał. Poprzedniego dnia Tomasz rzucił się na nią i chciał wykorzystać. Ona odmówiła i zamknęła się w łazience. Wtedy mąż oświadczył, że ma się wyprowadzić z jego mieszkania i nigdy więcej nie wracać. Tym sposobem kobieta została bez dachu nad głową. Marek zastanawiał się, jak może pomóc. Sylwia musiała zabrać swoje rzeczy, ale przecież nie mogła wrócić sama do tego mieszkania. Dlatego postanowił, że pójdzie z nią i zadba o bezpieczeństwo swojej kobiety. Nawet nie zorientował się w tym, że Sylwia naprowadzała go swoją manipulacją na podejmowane decyzje. Robiła to tak umiejętnie, że finalnie wychodziło na to, że wszystko, co planowali, było jego inicjatywą. Tego samego dnia postanowili odebrać rzeczy. Póki co Sylwia miała zamieszkać w kawalerce, którą wynajmował mu ojciec. Tak jak postanowili, tak też zrobili. Poszli do mieszkania odebrać rzeczy. Gdy weszli do środka, Tomasz stał w kuchni. Był tak pijany, że ledwo trzymał się na nogach. Zaczął wyzywać Marka, pytał, czy jest nowym kochankiem jego żony. Bełkotał pod nosem, że to ona doprowadziła go do takiego stanu i zrujnowała mu całe życie. Wtedy Marek zaczął wyzywać go od pijaków i damskich bokserów. W pewnym momencie kłótnia zamieniła się w szarpaninę. Sylwia wyjęła gaz pieprzowy i spryskała nim swojego męża. W tym czasie Marek rzucił się na bezbronnego Tomasza i zaczął kopać go i bić po całym ciele. Sylwia wyjęła sznur na pranie i nim skrępowała ręce i nogi trzydziestosiedmiolatka. Następnie wepchnęła mu do ust kawałek materiału i zakleiła je taśmą. Marek rzucił mężczyznę na podłogę, a Sylwia przykryła go pościelą i ręcznikami oraz kocami, aby stłumić hałasy. Po wszystkim zabrali z domu obrazy, sprzęty kuchenne, wartościowe przedmioty i ubrania. Pojechali do mieszkania Marka i tam zaczęli świętować nowy początek wspólnego życia. Kilka godzin później dozorczyni bloku, w którym mieściło się mieszkanie, zauważyła, że drzwi są uchylone. Początkowo nie zareagowała, ale gdy po kilkudziesięciu minutach w dalszym ciągu nie były zamknięte, postanowiła sprawdzić, dlaczego tak się dzieje. Być może ktoś wyszedł z domu i zapomniał zamknąć drzwi, co daje okazję złodziejowi.
Dozorczyni otworzyła je i z progu nawoływała kogoś z mieszkańców. Jednak wydawało się, że nikogo nie ma w domu. Panowała tam grobowa cisza. Dlatego kobieta postanowiła wejść dalej. Po kilku krokach, gdy stanęła na wprost kuchni, zauważyła leżącego pod stertą koców i ręczników człowieka. Podbiegła, aby udzielić mu pierwszej pomocy, ale gdy tylko odkopała jego ciało, zrozumiała, że w tym mieszkaniu doszło do straszliwego przestępstwa. Niedługo później na terenie osiedla zjawiła się policja, pogotowie ratunkowe i pojazd zakładu pogrzebowego. Tomasz już nie żył. Dla śledczych była to sprawa priorytetowa. Skrępowane nogi i ręce oraz zakneblowane usta świadczyły o działaniu osób trzecich. W dodatku na ciele denata znajdowały się ślady świadczące o tym, że przed śmiercią został dotkliwie pobity. Jednak szczegóły mogła wyjaśnić tylko sekcja zwłok. Policjanci przesłuchali świadków. Wtedy wyszło na jaw, że mężczyzna jest żonaty i wraz z małżonką zamieszkuje w tym mieszkaniu. Niektórzy sąsiedzi widzieli, jak kilkanaście godzin wcześniej kobieta w towarzystwie innego mężczyzny pakowała do samochodu jakieś rzeczy. Odnieśli wrażenie, że się wyprowadza od męża. Chłopak, który jej towarzyszył, był znacznie młodszy. Para nie miała też dzieci. Sąsiedzi wyjaśnili, że Tomasz mieszkał w tym bloku od wielu lat. Był miłym, spokojnym chłopakiem. Jednak po ślubie z Sylwią zmienił się nie do poznania. Zaczął pić, był nerwowy, unikał znajomych i zerwał kontakty z kolegami. Praktycznie nie wychodził z domu po pracy i rzadko też można było spotkać ich razem. Koledzy Tomka również nie lubili jego żony i unikali z nią kontaktu, a nawet sugerowali, że i on powinien ją pogonić z domu i zacząć żyć jak dawniej. Śledczy, mając nowe informacje, rozpoczęli poszukiwania Sylwii i jej towarzysza. Udało się ustalić, że kobieta od pewnego czasu spotykała się z o dziesięć lat młodszym od siebie Markiem. Za sprawą kilku osób zorientowanych w jej romansie, policja dotarła do mieszkania, w którym przebywali. Oboje zostali zatrzymani do wyjaśnienia sprawy. Następnego dnia przeprowadzono sekcję zwłok. Ona wyjaśniła, że przyczyną zgonu było uduszenie. Mężczyzna zadławił się tkaniną, którą umieszczono mu w ustach i zaklejono taśmą. Nie mógł się wyswobodzić, a ostatecznie udusił się.
Marek od razu przyznał się do winy. Wyjaśnił śledczym, że był w złym stanie emocjonalnym, gdy dowiedział się, że kobieta, którą szczerze kocha, była przez niego bita. Nie planował morderstwa. Związał go i zakneblował z nadzieją, że jak wytrzeźwieje, to się wyswobodzi albo ktoś znajdzie go, dostrzegając uchylone drzwi. Wieść o śmierci Tomasza była dla niego prawdziwym szokiem. Sylwia z kolei zrzuciła całą winę na Marka. Twierdziła, że to on się w niej zakochał i nie mógł znieść myśli, że kobieta ma męża. Co prawda nie układało się jej w małżeństwie, ale to nie był powód do odebrania komuś życia. Kilkumiesięczne śledztwo pozwoliło postawić przed sądem oboje kochanków. Sąd po przeanalizowaniu materiału dowodowego i mając na uwadze zeznania świadków i oskarżonych, uznał, że oboje odpowiadają za śmierć Tomasza. W dodatku udowodniono, że Marek był okłamywany co do sytuacji Sylwii w domu. Ona umiejętnie nim manipulowała i to ona była prowokatorem całego zajścia. To też ona spryskała męża gazem i motywowała kochanka do agresywnego zachowania. W końcu ona podjęła decyzję, aby zostawić go w takim stanie. Sąd skazał Sylwię na karę czternastu lat pozbawienia wolności, a Marka na karę dwunastu lat, uznając za okoliczność łagodzącą to, że przyznał się do winy i współpracował ze śledczymi. Marek trafił za kraty i zerwał kontakt z Sylwią. Za dobre sprawowanie w zakładzie karnym oraz dlatego, że w przeszłości nigdy nie był karany, sąd przychylił się do wniosku, aby wypuścić go na wolność po dziesięciu latach odsiadki. To była dla niego szansa. W więzieniu spędził najlepsze lata swojego życia, ale rozumiał, że świat się dla niego nie skończył i jeszcze wiele dobrego przed nim. Po opuszczeniu murów więzienia wyjechał do jednego z miast w województwie śląskim niedaleko Katowic. Zamieszkał tam u przyjaciela z celi, który zakończył odbywanie kary kilka tygodni wcześniej. Już wtedy umówili się, że Marek do niego dołączy. Przez kolejnych kilka lat obaj mieszkali, a także pracowali fizycznie w tej samej firmie. Na swój sposób starali się też układać swoje życie osobiste, ale z różnymi skutkami. Dla Marka wszystko zmieniło się w dwa tysiące jedenastym roku.
Jako trzydziestoośmioletni mężczyzna poznał o dziewięć lat młodszą od siebie Olgę. Od pierwszego wejrzenia zakochał się w tej dziewczynie. Była brunetką o okrągłych kształtach. Wyglądem, ale też zachowaniem przypominała mu Sylwię, którą przecież tak bardzo kochał. Ona także była zafascynowana starszym od siebie mężczyzną. Takim sposobem zaczęli się spotykać. Początkowo łączyła ich tylko namiętność, ale Marek postanowił, że wyzna to, co czuje. Któregoś dnia po upojnych chwilach powiedział, że jest w niej zakochany i chciałby, żeby wspólnie układali sobie życie. Wtedy Olga wyznała mu prawdę. Marek usłyszał, że jego wybranka ma męża oraz trójkę dzieci. Według niej małżeństwo było bardzo nieudane, ale nie mogła od tak odejść od męża. Nie miała zupełnie niczego. Byłaby bezdomna, a wtedy straciłaby opiekę nad dziećmi. Wyjaśniła Markowi, że nie kocha męża i nic do niego nie czuje, ale dla dobra dzieci musi trwać w tym piekle. Ale to nie wszystkie sekrety, jakie skrywała. Kobieta dorabiała w lokalnej restauracji jako kucharka, ale chodziła tam tylko raz w tygodniu. Choć zarówno jej mąż, jak i kochanek byli przekonani, że pracuje tam na pełny etat. Te informacje przytłoczyły Marka, który szybko się z nimi oswoił. Stwierdził, że nadal ją kocha i zajmie się jej problemem. Marek wkrótce zdradził swojej dziewczynie, jaki ma plan na ich szczęśliwe życie. A plan był prosty. Zamorduje jej męża i upozoruje napad. Wówczas Olga dostanie mieszkanie i zachowa opiekę nad dziećmi. Finalnie też będą mogli układać sobie życie we dwoje. Kobieta długo się wahała, ale ostatecznie argumenty kochanka przekonały ją. Od tej pory zaczęli planować zbrodnię. Pierwsza wersja mówiła o tym, że Marek zaczai się w krzakach na trasie, którą Piotr wraca do domu. Wtedy go zaatakuje i ucieknie. Ktoś zapewne znajdzie ciało, powiadomi policję i sprawa zostanie umorzona z braku podejrzanych. Olga ze szczegółami opowiedziała, a nawet pokazała kochankowi, którą drogą dokładnie wraca jej mąż i w jakich godzinach pracuje. Od tego momentu korespondowali ze sobą es em esami. Ustalali szczegóły i plan zbrodni. Po kilku dniach Olga namówiła swojego męża na wspólne wyjście na zakupy do galerii handlowej. Marek miał tam czekać i zobaczyć na własne oczy, jak wygląda jego przyszła ofiara. Gdy był gotowy, postanowił działać.
Ale wkrótce plany się pokrzyżowały. Piotr powiedział swojej żonie, że źle się czuje i zostanie kilka dni w domu. To zdenerwowało Marka, który nie chciał czekać. Wysłał wiadomość do Olgi, aby wysłała męża do sklepu. Po chwili przyszła wiadomość zwrotna. Właśnie wyszedł. Marek zaczaił się w parku, przez który Piotr musiał przejść. Gdy tamten się do niego zbliżył, wyciągnął myśliwski nóż, który trzymał pod kurtką i zaatakował. Zadał kilkanaście ciosów na oślep, głównie w plecy. Rany były na tyle poważne, że praktycznie od razu doszło do zgonu. Wtedy Marek uciekł z miejsca. Pobiegł do domu, przebrał się w czyste ubrania, a następnie stare spalił. Narzędzie zbrodni wyrzucił do kosza na śmieci. W atmosferze nerwów oczekiwał na jakąś wiadomość od kochanki, ale ta nie nadchodziła. Wysłał jej wiadomość z zapytaniem, czy już coś wiadomo, ale kobieta nie wiedziała zupełnie niczego. Wtedy wpadł na pomysł, żeby to ona poszła drogą przez park i sprawdziła, czy wszystko jest w porządku. Jeżeli Piotr nadal tam leży, to niech ona go znajdzie i powiadomi policję. Olga tak zrobiła. Ubrała się i wyszła z domu. Jej mąż leżał przy ławce w parku. Było już ciemno, więc nie rzucał się w oczy. Ktoś, kto przechodził obok, mógłby pomyśleć, że to pijany człowiek leży w parku. Kobieta zadzwoniła na policję, a po chwili okolice parku stały się areną działań technika kryminalistyki. Odegrała rolę zrozpaczonej kobiety, która właśnie straciła męża, a jej dzieci ojca. Dla śledczych była to trudna sprawa. W okolicy nie było żadnych kamer monitoringu oraz nie ustalono świadków zdarzenia. Jedyne co mieli, to ofiarę z dwunastoma ranami kłutymi. Śledztwo od początku stało w martwym punkcie. Wykonano kilka sprawdzeń operacyjnych, ale bez oczekiwanego rezultatu. I gdy wydawało się, że sprawa trafi do archiwum, nadszedł przełom. A w zasadzie żona Piotra sama dała śledczym powód do podejrzeń. Zaledwie dwa miesiące po morderstwie wyjechała z kochankiem i dziećmi na wakacje za granicę. Było to dziwne, bo kto po tak krótkim czasie zachowuje się w taki sposób? Było to nietypowe zachowanie, które skłoniło śledczych do przyjrzenia się Oldze i jej partnerowi.
Szokiem było odkrycie, że mężczyzna odbył wcześniej wyrok za morderstwo męża ówczesnej kochanki. Czy tym razem także pozbył się rywala na drodze do swojego szczęścia? Dokładna analiza operacyjna połączeń telefonicznych z kilku miejsc wytypowanych przez śledczych pozwoliła ustalić, że Olga używa dwóch numerów telefonów oraz dwóch aparatów. Kolejne ustalenia były prawdziwym szokiem. Jak się okazało, kobieta zatrudniła się w restauracji, aby dać sobie alibi. Jej głównym zajęciem była prostytucja. Oferowała usługi seksualne w jednym z lokali w pobliskim mieście. Do tego celu służył jej drugi telefon. To z niego pisała do kochanka i omawiała szczegóły zbrodni. Śledczy dostali koronny dowód na to, że ta para jest winna morderstwa. Wkrótce oboje zostali zatrzymani. Marek, tak samo jak za pierwszym razem i teraz od razu przyznał się do winy. Opowiedział o swoich planach pozbycia się Piotra, ale Olga miała zupełnie inną linię obrony. Ona twierdziła, że jest niewinna, bo nie ona trzymała nóż. Nie było jej nawet na miejscu zbrodni, więc nie może za nią odpowiadać. Sędzia prowadzący sprawę uznał, że oboje odpowiadają za zabójstwo, ale każde z nich miało inne zadanie. Ona wysłała ofiarę w sidła mordercy. Wiedziała, co go czeka i na to się godziła. Dlatego decyzją sądu Olga usłyszała wyrok dwunastu lat pozbawienia wolności. Marek trafił za kratki na dwadzieścia pięć lat, ale z możliwością ubiegania się o przedterminowe zwolnienie po upływie co najmniej dwudziestu jeden lat. Dzieci Olgi trafiły do rodziny zastępczej. I tak kończy się dzisiejsza, jakże niesamowita historia. Kolejne podcasty na kanale kryminalnym w każdy wtorek, czwartek i niedzielę o godzinie dwudziestej. Pamiętajcie też, że w każdy poniedziałek o godzinie osiemnastej nowy odcinek na moim drugim kanale Mroczne Sekrety. Już teraz serdecznie Was zapraszam na kolejne podcasty i do usłyszenia.